Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. I dzisiaj przychodzę do Was z podwójną zdrapeczką świąteczne odliczanie, dwie sztuki, dwadzieścia euro wkładu w odcinek, także zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. No i zapraszam do oglądania. A zdrapeczki mam z numerem trzecim i czwartym i zaczniemy sobie od trójeczki. No i sprawdzamy. O, oczywiście zasady znacie. Od numeru jeden do dwudziestu czterech szukamy trzech takich samych symboli. Także zaczynamy. No i tak, mamy śnieżynkę, dalej mamy skarpetę, mamy misia, mamy soplę, troszkę przybliżę, mamy lizaki, kominek, dzwonek, mamy sanie, tutaj mamy szalik, dalej mamy ostrokrzew i po raz drugi, dzwonek mamy po raz drugi, mamy rękawicę po raz pierwszy, misia po raz drugi, mamy lizaki, lizaki po raz drugi i po raz trzeci. Także jest wygrana. Tutaj, tutaj, tutaj i, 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 i tutaj. Także tutaj już się nie będą powtarzać w tej grze akurat y, wygrane, chociaż w sumie nie wiem tak naprawdę. Nie sądzę, ale no, dodrapiemy, zobaczymy. Mamy soplę, mamy łyżwę. Łyżwę po raz drugi.
Mamy śnieżynkę po raz drugi, sanie po raz drugi, kominek, skarpetę po raz drugi i rękawice też mamy po raz drugi. Dobra, to na tej grze jest wygrana. Są tutaj lizaki i tutaj dwa razy. Tutaj i tutaj. I zaraz sobie sprawdzimy. Dyszka, zwrot tutaj. Ale drapiemy dalej, bo tutaj wygrane mogą się sumować na... Nie wiem, czy akurat na tej grze, tej głównej, ale na, ogólnie na całej zdrapce to mogą. W tych grach Fast Cash musimy znaleźć trzy, dwa, dwie takie same kwoty. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj też, też nie ma. I tutaj też nie ma. Jeszcze nie zdrapaliśmy tego pola dwadzieścia pięć. Tutaj szukaliśmy trzy razy tej samej kwoty, ale nie ma. A w tych grach tutaj szukamy renifera. Mamy sowę i pingwinka. Także ta zdrapka się zwróciła. Przypominam, lizaki tutaj mamy. Tutaj i tutaj. I to jest dyszka. O, ale zdrapiemy sobie jeszcze tą czwóreczkę i zobaczymy. No trzymajcie kciuki, żeby były dwie wygrane z rzędu. I zaczynamy miśkiem. Dalej skarpeta, śnieżynka, sople. Kolejny symbol to ostrokrzew. Dalej mamy sople po raz drugi. Mamy rękawice po raz pierwszy. Mamy sanie. Mamy łyżwę.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. I co tam dalej? Mamy dzwonek. Sanie po raz drugi. Kominek po raz pierwszy. Rękawice po raz drugi. Dzwonek po raz drugi. Skarpetę po raz drugi. Teraz już będę powtarzać te symbole. Mamy szalik. Szalik jest po raz pierwszy. Ostrokrzew drugi raz. Mamy lizaki po raz pierwszy. Szalik po raz drugi. Lizaki po raz drugi. No ciekawe, czy tutaj coś wpadnie, czy już, a raczej nie. Mamy płatek śniegu po raz pierwszy. Mamy misia po raz drugi. Kominek po raz drugi i, i łyżwę. Łyżwa jest chyba drugi raz. Tutaj była. I tutaj, dobra. Yy, Gra dzień dwudziesty piąty. Szukamy trzy razy takiej samej kwoty. Tysiąc i tysiąc. Uwaga, uwaga. No niestety dali dyszkę. Tutaj szukamy reniferka. Mamy sowę i wiewiórkę. No i ostatnie gry przed nami. Tutaj szukamy trzy, dwóch takich samych kwot. Tutaj nie ma. Tutaj też. Tutaj. No i tutaj też nie ma. No, także to by było na tyle. Wygrana wpadła w jednej zdrapce, także połowa się zwróciła. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapek, subskrypcji oraz komentarzy. No i życzę Wam wysokiej wygranej w Waszych zdrapeczkach. Pozdrawiam ciepło, trzymajcie się, pa pa!